Dzień dobry, to Bez Dyskusji na ulicy i dzisiaj spytam się ludzi, jakie mają skojarzenie z ciałem. Czy jest to raczej skojarzenie negatywne, czy pozytywne? Zapraszam.
Chyba jakaś taka kultura fizyczna, jakaś taka siła z tym, że dużo można, ale trzeba o nie dbać, bo to bardzo ważny zasób.
Jasne, a takie raczej negatywne czy pozytywne?
Takie raczej pozytywne. Myślę, że ciało to jest super sprawa i jak się żyje w zgodzie z własnym ciałem i się o nie dba, to można się naprawdę super czuć.
Słowo ciało może być związane i z człowiekiem. Mówimy o zwierzętach, że też mają swoje ciało. Także dosyć szerokie pojęcie. Trudno, żeby człowiek istniał bez ciała na przykład, nie? Albo zwierzę też.
Jaki pan ma pierwsze skojarzenie z słowem ciało?
Ciało w formie fizycznej oczywiście. To jest Jeszcze jakiś mięsień i ten teges.
Tak jest.